Dzień dobry, konferencja Offshore Wind Logistics and Supplies, a ze mną Andrzej Czech, członek zarządu CRIST Offshore. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę powiedzieć, gdzie CRIST Offshore widzi swoje miejsce w łańcuchu dostaw dla polskiego rynku offshore wind?
Tutaj w zasadzie nie uległo w naszej strategii nic zmianie. Już mniej więcej 2 lata temu za właściciel i Rada Nadzorcza Cristu zdecydowała, że w ten sektor wchodzimy. Wchodzimy w bardzo jeden konkretny segment tego sektora i tą politykę skutecznie jako zarząd i CRIST Offshore realizujemy. Jest to konkretnie doprowadzenie do tego, abyśmy budowali kompletną stację transformatorową. Na początku na wodach polskich terytorialnych, docelowo myślimy o całym basenie Morza Bałtyckiego. Więc realizujemy tą strategię. Jesteśmy w dwóch w tej chwili przetargach, w jednym przetargu już na tak zwanym BAFO, czyli dosyć zaawansowane stadium, drugi dopiero początek. W pierwszym przetargu występujemy jako EPC kontraktor, czyli w zasadzie sami będziemy chcieli realizować projekt od A do Z, czyli zaprojektuj, wybuduj. Natomiast w drugim projekcie większym, na dwie stacje transformatorowe większej mocy występujemy jako konsorcjum. I w obydwu wypadkach stacja transformatorowa będzie wybudowana w 100% u nas, czyli na terenie stoczni CRIST, naszymi siłami, naszymi podwykonawcami, zarówno konstrukcja stalowa, jak i wyposażenie tej stacji będzie lokalnie realizowane.
Jakie możemy wskazać wyzwania, które stają przed potencjalnymi dostawcami dla tego rynku?
To wyzwaniem zawsze było i będzie bariera wejścia. Jest to nasz pierwszy projekt i to jest zawsze najtrudniejsze, żeby pozyskać. Pomimo tego, że robimy to na naszych wodach, że robimy to chcemy to robić dla polskich deweloperów. Wsparcie tych naszych deweloperów jest raczej no, nie największe, powiedzmy sobie tak ogólnikowo. Więc ta bariera wejścia newcomersa do tego biznesu jest duża, ciężka. Oczywiście drugim wyzwaniem są i będą zawsze ludzie. Rynek jest trochę zdrenowany przez firmy, które są w stanie no, płacić naprawdę duże pieniądze w tym sektorze, co zawsze dla nas będzie pewnym wyzwaniem, aczkolwiek radzimy tutaj sobie i jesteśmy naprawdę dobrej myśli.